Sprinty w MotoGP. Jak one działają oraz po co właściwie one są, już tłumaczymy. Po pierwsze, słówko o formacie. To, jak działa format kwalifikacji, już tłumaczyłem. Tak jak powiedziałem właśnie dosłownie we wcześniejszym TikToku, od tej pory będą 3 treningi łącznie i w sobotę po południu odbędzie się pierwszy właśnie wyścig w trakcie weekendu. W niedzielę będzie wyścig z kolei na pełnym dystansie, czyli właśnie wyścig Grand Prix. Natomiast wyścig w sobotę po południu to będzie właśnie ten sprint, o którym właśnie mówimy. I jakie tu będą obowiązywać reguły, już szybko właśnie tłumaczymy. Właściwie główną regułą tego wyścigu będzie po prostu reguła 50%, ponieważ po pierwsze dystans sprintu to będzie połowa tego, co zaplanowano na niedzielę tego samego weekendu, to jest raz. Dwa, punktów też będzie połowa, ponieważ, mniej więcej połowa, ponieważ w niedzielę zwycięzca dostaje punktów 25, natomiast w sobotę będzie ich 12. Drugie miejsce z kolei dostanie punktów 9, a nie 20, jak to było w niedzielę. I podobnie też będzie z paliwem, mianowicie obecnie w MotoGP w trakcie wyścigu w niedzielę maksymalnie można zabrać 21 litrów paliwa, jeśli się nie mylę. W sobotę będzie to zaledwie 10 litrów, 10,5, więc będzie właściwie połowa wszystkiego tego, co byłoby w niedzielę. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, mianowicie pozycje startowe zarówno do sprintu, jak i do głównego wyścigu będą determinowane poprzez wyniki kwalifikacji. Nie będzie jak w Formule 1, że właściwie, no, że przez to, że masz sprint, to nie ma sensu walczyć o lepszą pozycję albo bardziej cisnąć, ponieważ każdy błąd w sprincie wpływa na twoją pozycję startową w niedzielę. Tutaj tak nie jest. Tutaj to, co osiągniesz w sprincie, to jest sprint, a w niedzielę zaczynasz z czystą kartką. Kolejny element, mianowicie zwycięstwo w sprincie nie będzie wliczane do tej klasyfikacji wszechczasów zwycięzców Grand Prix. To będzie osobna klasyfikacja, oczywiście punkty zdobyte w sprincie jak najbardziej liczą się do klasyfikacji generalnej sezonu, ale zwycięstwo w sprincie to nie jest to samo co zwycięstwo w Grand Prix i to będzie rozdzielne. To jest bardzo ważne. No i oczywiście ostatnia rzecz, po co to właściwie jest, no to po to, że MotoGP po odejściu Rossiego, właściwie już przed odejściem Rossiego, no zmaga się z kryzysem popularności, znaczy właściwie jest spadkiem, no i chcą po prostu ożywić akcję w sobotę. Tylko w troszkę bardziej przemyślany sposób niż w F1, ponieważ tam masz troszkę porąbany system z tymi dwoma treningami, kwalifikacją w piątek, etc. Tu może będzie lepiej, ale kto wie, oby było lepiej, zobaczymy, przekonamy się w tym sezonie.